For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right.
Witam Państwa 10 maja, Iwona Frankowska i zapraszam na informacje. Dwie wałbrzyskie szkolne drużyny, które wróciły z trzecimi miejscami wywalczonymi w Gdańsku podczas tegorocznej Odysei Umysłu, postanowiły podziękować tym wszystkim, bez których wyjazd na finał do Gdańska nie byłby możliwy.
Podziękowanie dla pana Romana Szełemeja, prezydenta miasta Wałbrzycha. Podziękowanie dla pana Tadeusza Wlaźlaka, burmistrza Szczawna-Zdroju.
Wiele lat temu w Stanach Zjednoczonych pewien naukowiec, dr Samuel Niklas, stwierdził, że brakuje nam umiejętności twórczego myślenia, szybkiego podejmowania decyzji, rozwiązywania problemów ot tak. Postanowił zaszczepić taki program w szkołach, na początku amerykańskich, a od 21 lat program ten istnieje w polskich szkołach. U nas na terenie miasta Wałbrzycha, mimo przeszkolenia wielu trenerów, tylko nasza szkoła bierze udział w programie Odyseja Umysłu.
Dziś przedstawię Państwu naszą drużynę.
Dla przypomnienia, odysejowym zwyczajem jest wykonanie monoklasku po wypowiedzeniu imienia, np. Zygfryda.
Zatem w skład naszej drużyny wchodzą Michał, Agata, Julia, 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 Jessica.
Drużyna złożona z 5 do 7 uczniów, począwszy od szkoły podstawowej, a skończywszy na studentach, przygotowuje rozwiązanie jednego z problemów długoterminowych. Zawsze na początku roku szkolnego publikowanych jest 5 problemów. Są to problemy zarówno mechaniczne, które polegają na przykład na tym, że trzeba skonstruować jakiś pojazd. Mogą być to też problemy techniczne, jak na przykład budowa z drewna balsa i problemy teatralne.
Zespół stworzy i zaprezentuje autorskie przedstawienie o grupie uczniów, którzy, podróżując przez jedno lub więcej miejsc wymyślonych przez drużynę, napotykają na sytuacje negatywne i zamieniają je w pozytywne.
Te problemy mają pewne założenia, które są takie same na całym świecie.
W ubiegłym roku jako czwartoklasiści wystartowaliśmy w Odysei. Udało nam się dostać do Gdańska i tam zajęliśmy szóste miejsce. Było to dla nas i dla naszych rodziców duże przeżycie i wielki sukces. W tym roku udało nam się powtórzyć ten wyczyn, lecz z lepszym wynikiem. Zajęliśmy trzecie miejsce.
Ja tu jestem najpiękniejsza, hopsasa, hopsasa.
Choć nie zawsze najmądrzejsza, hopsasa, hopsasa. Ja tu jestem bardzo bystra, hopsasa, hopsasa.
Ja to chyba mam pomysł, hopsasa, hopsasa.
Ja tu jestem wielka słodka, hopsasa, hopsasa. A ja śpiewam niczym wrotka, hopsasa, hopsasa.
Gdy we Wrocławiu okazało się, że jedziemy do Gdańska, byłyśmy bardzo zadowolone. To dla nas duży sukces. I choć nie poleciałyśmy do Stanów Zjednoczonych ani do Rosji, a zajęłyśmy trzecie miejsce, to i tak cieszymy się z pobytu w Gdańsku. To bardzo duże osiągnięcie dla nas.
1, 2, 1, 2, 3, 4. Gruszka ta sprawia nam problemy. Uuu, gruszka ta, litości nie ma, o nie. Nie, a perfum swych nie mogła zrobić ząb. Ale to nie wyrzeźbił córki se. Nie, o gruszka ta sprawia nam problemy. Uuu, gruszka ta, litości nie ma, o nie.
Dzieci przygotowują takie rozwiązanie przez pół roku, następnie startują w eliminacjach regionalnych. My podlegamy pod Wrocław i we Wrocławiu startujemy w eliminacjach dla województwa dolnośląskiego, śląskiego i opolskiego. Następnie dwie najlepsze drużyny, znaczy jedna drużyna na cztery, w naszym wypadku akurat było to dwie drużyny w problemie, awansują do finału ogólnopolskiego. Finał ogólnopolski odbywa się w Gdańsku. W Gdańsku oprócz tego, że drużyny się prezentują w problemach długoterminowych, dodatkowo startują w problemie spontanicznym. Jest to taki problem niespodzianka. Dzieci wchodzą do pewnego pomieszczenia i tam na miejscu szybciutko muszą rozwiązać zadanie. Takie zadanie będzie czekało na Państwa na koniec Do rozwiązania. Zobaczymy, czy Państwo potrafią również kreatywnie myśleć.
Podziękowanie dla pana Piotra Kwiatkowskiego, radnego Rady Miejskiej. Podziękowanie dla państwa Lucyny i Henryka Furmanów za pomoc w organizacji wyjazdu drużyn na finał ogólnopolski Odysei. Podziękowanie dla pana Piotra Brożka za pomoc w organizacji wyjazdu drużyn na finał ogólnopolski Odysei Umysłu. Podziękowanie dla Stowarzyszenia Prywatnych Przewoźników Taksi Mini Serce za pomoc w organizacji wyjazdu drużyn na finał ogólnopolski Odysei Umysłu w roku szkolnym 2011-2012. Podziękowanie dla pana Jacka Grabowskiego, dyrektora telewizji Twoja, za pomoc w organizacji wyjazdu drużyn na finał ogólnopolski Odysei Umysłu.
Zapraszam gości do zajęcia miejsc przy stolikach.
O nie, nie, a Simpsonowie wlekli dalej, dalej wciąż. A super trójca nie pomogła im. I im wszystkim świetni są, Anioł, Smerf i Mumia. Uo, super są, pomogli wszystkim nam.
Ogromnym wsparciem byli dla nas oczywiście również rodzice. Wszyscy.
O taki doping wzdycham, jaki dzieciom zgotowali ich rodzice wprost z Wałbrzycha. Ci liderzy z pomponami razem dzisiaj tak wymietli, jakby byli w wieku dzieci, prosto mówiąc, nastoletni. Dopingować w taki sposób, czyli z duchem Odysei, trzeba zawsze. Takich starych jeszcze tutaj nie widzieli. Brawa dla rodziców z Wałbrzycha! I tak Mapisiewicze i rodzice z Wałbrzycha wpadają sobie w objęcia, odbierają dyplomy i razem schodzą ze sceny. W uniesieniu. No dobra.
No dobrze.
Jest dobrym trenerem albo nie jest dobrym trenerem? Oto jest pytanie. My na ten temat już mamy zdanie. Lepszej trenerki nigdzie nie znajdziemy. Jak pani odejdzie, my rezygnujemy. <laughs> Dyplom dla Marty Urych.
Jeszcze to się pocałuję z trenerami. Będzie padało, lało, lało do...
Przed nami 14. Wałbrzyska Giełda Kabaretowa Przewałka. Tegoroczna edycja to Europrzewałka, podczas której zaprezentuje się 6 finałowych kabaretów i gwiazdy wieczoru. Emocji, niespodzianek i ogromnych ilości uśmiechu z pewnością nie zabraknie. W hotelu Maria w Wałbrzychu 18 i 19 maja odbędzie się 14. Ogólnopolska Giełda Kabaretowa Europrzewałka, którą honorowym patronatem objął prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej. Jak sama nazwa wskazuje, tegoroczna tematyka przewałki będzie dotyczyła Mistrzostw Europy w piłce nożnej.
Teraz czeka mnie dość nietypowa rola, bo to rola jurora podczas przewałki, europrzewałki związanej z Mistrzostwami Europy, które właśnie w Polsce się rozpoczną 8 czerwca.
Na wałbrzyskim rynku odbył się happening dotyczący majowej przewałki, na którym pojawili się dyrektor Wałbrzyskiego Ośrodka Kultury Jarosław Buzarewicz oraz Mariusz Gawlik, dyrektor OSiR-u, a podczas przewałki jeden z jurorów, który wraz z Marią Czubaszek oraz Michałem Ogórkiem będą wybierać najlepszy kabaret.
Doświadczenie nowe, bo jeszcze jurorem podczas giełdy kabaretowej nie byłem, także doświadczenie nowe, inne, ale troszkę łatwiejsze, bo tematyka sportowa, tematyka piłkarska, która mi bardzo bliska, piłka nożna moja pasja, także no, myślę, że sobie jakoś poradzę. Cieszę się, że mam doborowe towarzystwo jurorów, pani Maria Czubaszek, pan Michał Ogórek, no to światowa klasa. Myślę, że pomogą mi w ocenianiu i myślę, że na pewno wybierzemy najlepsze kabarety.
Podczas happeningu połączonym z konferencją prasową nie obyło się również bez zabawy i konkursów, podczas których można było wygrać darmowy bilet na przewałkę.
W tym roku w iście sportowym nastroju, o czym mogliśmy się przed chwilą przekonać. Obok mnie Mariusz Gawlik, znakomity bramkarz. Być może niewiele osób o tym wie, ale reprezentant Polski w czasach, kiedy był młodszy, w drużynie juniorów. W tym roku jeden z trzech jurorów Ogólnopolskiej Giełdy Kabaretowej Przewałka. Ja tego nie mówiłem panu Mariuszowi, ale w kontekście Przewałki wiele osób mnie pyta, kim jest Mariusz Gawlik, więc proszę, powiedzmy teraz oficjalnie, kim jest ten właśnie Mariusz Gawlik.
No, jestem dyrektorem Ośrodka Sportu i Rekreacji zawodowo, ale prywatnie wielkim sympatykiem sportu. Tak jak pan dyrektor powiedział, no, miałem przyjemność grania w reprezentacji Polski. Grałem kiedyś w Zagłębiu Wałbrzych, później w czasach studenckich na WF studiowałem i grałem w Ślęzie Wrocław.
A poza konkursem jako gwiazdy wystąpią m.in. Zenon Laskowik, Cezary Pazura czy też kabaret Czwarta Fala.
Również w tym roku zaprosiliśmy do nas kabaret Czwarta Fala i tutaj krótkie przypomnienie. Ten właśnie kabaret zdobył nagrodę publiczności i dziennikarzy 2 lata temu na Ogólnopolskiej Giełdzie Kabaretowej Przewałka. Teraz powraca do nas, do Wałbrzycha, z nowym programem Das Program. Ostatnia grupa, która weźmie udział w tegorocznej giełdzie kabaretowej Przewałka w części konkursowej, to kabaret Wejrzesz. Czym charakteryzuje się ten kabaret? Po prostu wejrzesz, zobacz. Zaprosiliśmy Cezarego Pazurę. Dlaczego Cezary Pazura? Otóż wszyscy wiemy, że miał on swój wątek sportowy. W końcu był właścicielem klubu piłkarskiego w roli prezesa Dzikowskiego. Pamiętamy wszyscy film Skrzydlate świnie.
Jak co roku wszystkich, którzy pojawią się na Przewałce, czekać będzie mnóstwo atrakcji, emocji i przede wszystkim wielka dawka śmiechu.
Dzień dobry, bo ja się nie cieszę.
Proszę pani, nie zaczynamy zdania od bo, tak? Jeszcze raz.
Przypominamy, już 18 i 19 maja Wałbrzyska Przewałka. Na piłkarską niemoc trafili też seniorzy Gwarka Wałbrzych i ulegli 1-4 z niżej notowanym rywalem Kolibrem Uciechów.
Gwarek po ostatniej porażce z Zagłębiem Wałbrzych przeżywa piłkarski kryzys. Niemoc strzelecka i przede wszystkim kadrowa zaczyna doskwierać drużynie z Jagiellońskiej. Ostatni mecz wyjazdowy miał być jedynie spacerkiem albo łatwym spotkaniem, bo i rywal teoretycznie słabszy, i piłkarze Gwarka nieco podrażnieni po ostatniej porażce chcieli się zrewanżować na swoim rywalu. Jednak rzeczywistość okazała się zgoła odmienna i zarazem bezlitosna dla podopiecznych trenera Piechockiego. Gwarkowie zostali skarceni i ograni przez piłkarzy Kolibra Uciechów. To już kolejny klasyczny przykład, że drużyna teoretycznie słabsza wygrywa z teoretycznie lepszą.
Choć to żadne wytłumaczenie ani usprawiedliwienie dla piłkarzy Gwarka. Drużyna z Jagiellońskiej przeżywa ewidentnie kryzys i to jest niezaprzeczalny fakt. Przed drużyną następne mecze i to jeszcze trudniejsze, bo z liderem z Jaworzyny Śląskiej i później z Sudetami Dziećmorowice. Zatem o kolejne punkty będzie niezwykle trudno.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dniu dzisiejszym. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na jutrzejsze podsumowanie tygodnia.